Jest z nami kolejna bardzo znana osoba. Znamy się już nie powiem ile. Jak się nazywa?
Nie zdradzaj mojego wieku. Ewa Błachnio mam na imię i znamy się lat kopę.
Kopę, czyli 60.
Tak, tak, liczone w jajkach.
<laughs> Ewa pochodzi z Gdańska, z nadmorza. Kiedy ostatni raz byłaś na plaży?
Bardzo dawno temu, nie pamiętam, szczerze mówiąc, bo ja teraz mieszkam, widzisz, ty się w ogóle nie interesujesz moim życiem.
Dlaczego? Nie, ja wiem, gdzie ty teraz mieszkasz. Ja powiedziałem, pochodzisz z Gdańska.
Pochodzę w ogóle z Pruszcza Gdańskiego, interesujesz się tak, wiesz, niby się interesujesz, ale dzwonię, ale w którym kościele, ciulu?
Ale <laughs> Pruszcz Gdański to jest taka choroba gdańska?
<laughs> Coś w ten deseń,
Że jest Gdański i obok tego wyskoczył taki mały Pruszcz.
taki pruszcz. <laughs> I próbujemy to wycisnąć.
A daleko miałeś do plaży?
Kawał, no pewnie z 40 kilometrów jakoś tak, ale bywałam, tylko no już jakoś się nie składa ostatnimi czasy.
O, jak ostatni raz byłaś na plaży, to co robiłaś?
Och, to zwykle. Było piwo.
No nie.
<laughs> Było piwo i jadłam lody.
O nie, dobrze, że jadłaś.
No. <laughs> Bo tak na pusty żołądek, nie? To wiesz, <laughs> tyle doświadczeń.
Dobrze, Ewa Błachnio, wspaniała osoba jest z nami. O, weź. Fuj, spruszczo.
Też się nie